U mnie nastała zima, a dzisiaj będzie materiał o brzozie oraz pniarku brzozowym, czyli hubie, która wyrasta na brzozie. Rozpakujmy te wszystkie intratne zależności, ale może najpierw zacznijmy od pozyskania pniarka. A żeby pozyskać tego grzyba, czasami trzeba użyć tyczki, ponieważ będziemy pozyskiwali pniarka brzozowego z brzozy brodawkowatej, który rośnie nam bardzo wysoko. Niestety go nie dostanę. Boję się, że tak drzewo właściwie może spaść na mnie, ale sprawdzałem, jest całkiem stabilne. Więc teraz przechodzimy do pozyskiwania. Mamy taką gałąź i będziemy próbowali go strącić. Mamy to! I naszym oczom ukazał się przepiękny pniarek brzozowy. Tak właśnie wygląda ten grzyb. Jest takiego brązowego koloru z góry. Pod spodem, jeżeli popatrzycie, to jest biały, jasny. Nie ma tutaj żadnych blaszek. Jest to grzyb o hymenoforze rurkowym, ale ten hymenofor ma bardzo ściśnięty, więc tych rurek praktycznie nie widać. Jeszcze szybkie zerknięcie pod takim przenośnym mikroskopem. Zobaczcie. O, teraz myślę, że te rurki fajnie widać. Zobaczcie. Bardzo fajnie to wygląda. No niestety zarodników nie widać, bo ten mikroskop jest za słaby. Przerażające dziurki. Jakie wielkie kanały. Grzyb nie posiada absolutnie żadnego trzonu, ponieważ jest przyrośnięty do drzewa właśnie w tym miejscu. Jest to po prostu grzyb typu huba. Nie ma trzonu, albo jest on bardzo gdzieś tutaj bardzo delikatny, króciutki. Zazwyczaj jest z takim charakterystycznym garbkiem. No po prostu nie sposób tego grzyba pomylić. Huba ta ma bardzo ciekawe właściwości. Można ją wykorzystywać nawet w survivalu, ponieważ można sobie z tej huby ciąć takie drobniutkie, cieniutkie plasterki i przykładać do skóry, które mają właściwości przeciwzapalne. Z tym systemem mocowania tych plasterków nie będzie Wam tak prosto, czasami one mogą spadać, ponieważ ten grzyb nie ma żadnego kleju, tak jak na przykład macie w sklepie jakiś plasterek, to są tam kleje, które się łatwo przyczepiają do skóry. Musicie zrobić taki wąziutki pasek i kilka razy go obwinąć, co o tej porze roku nie jest takie proste, ponieważ grzyb jest zimny i trzeba byłoby go tutaj fajnie rozgrzać, ale pokażmy, jak mi się to udało zrobić. W domu z grzyba wyciąłem sobie taki plasterek, jest całkiem elastyczny i voilà, gotowe. Jednocześnie zaznaczam, że te paprochy to nie jest wiór, tylko to są elementy pniarka, dokładnie z tej części. Zobaczcie, on się tak kruszy. No to jest właśnie to. Brzozy to zazwyczaj takie herlawe drzewa, nie żyją zbyt długo, nie żyją tyle co buki, nie żyją tyle co dęby. Kora z nich bardzo szybko, zobaczcie, tutaj złazi, coś je pożera i tam na górze znajdują się pniarki brzozowe. Jedyne, co musiałbym zrobić, to troszeczkę to drzewo powalić. Aż kusi, żeby powalić tą kłodę, niestety jeszcze jest zbyt mocna, no i zawsze istnieje ryzyko, że jak będziecie przewalali taką kłodę, to niestety spadnie Wam na głowę, więc nie polecam tego robić. Mimo wszystko kiedyś spadnie samodzielnie. Brzozy często obrywają, zobaczcie, Co się normalnie pożera. Bardzo często w lesie właśnie można spotkać takie herlawe brzozy połamane do połowy. One sobie stoją, bo stoją, ale drzewo jest już właściwie martwe. Ale zobaczcie, wcale nie trzeba jakoś szczególnie powalać tego drzewa, bo zobaczcie, tutaj mamy takiego pniarka małego. Pojawia się ten grzyb na powalonych kłodach, niestety już jest tutaj troszeczkę objedzony, obżarty, chyba go wyżarł ślimak, więc niestety tego okazu nie wezmę. Musimy poszukać dalej. Z rozpoznaniem brzozy nie powinniście mieć wielkiego problemu, ponieważ jest to drzewo z taką szaro-białą korą, dodatkowo często z takimi pęknięciami. Pomiędzy tymi pęknięciami są ciemniejsze przestrzenie. Ludzie bardzo często mylą brzozę z topolą osiką lub z topolą białą. No ta, 2 godziny szukania i nic nie było, a tutaj proszę. Czasami nie trzeba się wysoko wspinać. Piękny biały pniarek, zobaczcie, przepiękny! My tu gadu gadu, a tutaj zrobiła się zaawansowana zima, więc musiałem zmienić strój. Najczęściej grzyby dzielimy na dwie kategorie: grzyby jadalne i niejadalne. Grzyby, które możemy wykorzystać w kuchni i których w kuchni wykorzystać nie możemy, ponieważ są trujące. Natomiast huby zazwyczaj są kojarzone po prostu z hubami. Oczywiście cały czas wiedza na temat grzybów, nasza wiedza grzybiarska na temat grzybów się rozwija, więc niektórzy zaczynają włączać niektóre grzyby do swoich kulinariów, tak jak na przykład żółciaka siarkowego. Jednakże większość hub, większość grzybów nadrzewnych, precyzyjnie rzecz ujmując, jest bardzo twarda i właściwie w kulinariach niezdatna do wykorzystania. Nie dlatego, że są to grzyby trujące, a dlatego, że są to grzyby bardzo twarde, które trudno byłoby kulinarnie przetworzyć. Jednakże wielu hubom przypisuje się właściwości lecznicze. I nie inaczej jest w przypadku pniarka brzozowego, który wyrasta na brzozach. Oczywiście na brzozie wyrastają również inne grzyby, jak na przykład błyskoporek podkorowy, nazywany również czagą, ale o czadze już nagrywałem osobny materiał, więc nie będę się w tym materiale powtarzał. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to odsyłam do tamtego filmu. Generalnie musicie wiedzieć, że grzyby dla drzew stanowią czasami śmiertelne zagrożenie i mogą zdziesiątkować właściwie cały las, ponieważ nie wszystkie grzyby wchodzą z drzewami w symbiozę, we współpracę. Borowiki szlachetne na przykład wchodzą w symbiozę z drzewami, współpracują z tymi drzewami, natomiast grzyby nadrzewne zazwyczaj wieszczą rychłą śmierć drzewa. No co tu dużo mówić, niektóre gatunki grzybów po prostu powodują choroby grzybicze, które prowadzą do zgnilizny drewna. Takie są zależności przyrody, no niestety, żeby jeden mógł zyskać, drugi musi co nieco stracić. Na brzozach wyrastają różne gatunki grzybów, ale te dwa najciekawsze to właśnie błyskoporek podkorowy, nazywany czagą, oraz pniarek brzozowy, niegdyś nazywany białoporkiem brzozowym.
Tak, wiem, że niektórzy denerwują się na zmiany nazw i ja w sumie też jestem na to troszeczkę zdenerwowany i oporny. Z praktycznych powodów też tego nie lubię, ponieważ gdy opowiadam o jakimś gatunku grzyba, to zawsze muszę sobie przypomnieć, jaka jest ta najnowsza oficjalna nazwa. Ale te zmiany nazw są bardzo sensowne i potrzebne, ponieważ jako ludzie próbujemy gdzieś tą całą złożoność świata poszufladkować, tak? Więc robimy takie szufladki w postaci rodzajów, w postaci gatunków, no i wrzucamy dane grzyby, dane rośliny do tej szufladki, no ale czasami wrzucanie do tych szufladek okazuje się błędne i jeżeli ktoś weźmie danego grzyba na warsztat, zacznie badać jego cechy morfologiczne i zacznie badać, czym tak naprawdę jest ten grzyb, to się okazuje, że bliżej mu jednak innego rodzaju i trzeba tego grzyba wyjąć z tej szufladki i przerzucić do innej. Niestety tak to wygląda i jest to nam potrzebne dla prawidłowej systematyki, choć w ujęciu praktycznym niestety powoduje to pewnego rodzaju zamieszania. W Polsce występuje kilka gatunków brzus, z czego najczęstsze to brzoza brodawkowata oraz brzoza omszona i tutaj nazwy trzeba traktować dosłownie, ponieważ nazwa gatunkowa już nam podpowiada, o co chodzi. Brzoza omszona, jak sama nazwa wskazuje, jest omszona, a dokładniej ma omszone młode pędy. Jeżeli im się bliżej przyjrzeć, to będą miały takie, no powiedzmy to, futerko. Natomiast brzoza brodawkowata nie ma tego omszenia, za to ma brodawki. No i dlatego jest to właśnie brzoza brodawkowata. Myślę, że zależność jest banalnie prosta, ale w terenie już nie jest tak trywialna, ponieważ te drzewa są zazwyczaj bardzo wysokie, więc czasami ciężko sprawdzić, czy to omszenie występuje, czy tego omszenia nie ma. Natomiast jest kolejna podpowiedź, bowiem brzoza omszona zazwyczaj jest taka bardziej czerwona. To znaczy ma takie czerwone naleciałości. Jeżeli właśnie coś takiego zobaczycie na korze, to możecie być pewni, że raczej będzie to brzoza omszona, a nie brzoza brodawkowata. Jednakże co do zasady nie ma znaczenia, na jakim z gatunków wyrasta ten pniarek. Szczególnie, że brzoza brodawkowata z brzozą omszoną mogą tworzyć tak zwane mieszańce, czyli się po prostu ze sobą mieszać i ciężko będzie jednoznacznie ustalić, a jaki to właściwie jest gatunek. No niestety, ale będzie to w takim przypadku mieszaniec. Brzozy nie są drzewami trującymi, są drzewami jadalnymi. Najczęściej wiosną spuszcza się z nich oskołę. Drzewo na wiosnę zaczyna pompować z ziemi wodę, ponieważ jest ona potrzebna do tego, żeby pojawiły się chociażby liście, potem kwiaty oraz w efekcie czego owoce i nasiona. Pyłek z brzozy ma właściwości uczulające, ale generalnie całe drzewo jest nietoksyczne i uznawane po prostu za jadalne. Brzoza ma również właściwości lecznicze, ponieważ w jej korze znajduje się betulina. Betulina, która jest przebadana klinicznie.
I nawet wprowadzono na rynek lek, którego zawartością jest właśnie ekstrakt z kory brzozy. A dokładniej jest to maść, którą można stosować na rany. A dokładniej rzecz ujmując, ten lek sprzedaje się na pęcherzowe oddzielanie się skóry. Jest to bardzo poważna choroba o podłożu genetycznym lub autoimmunologicznym. Generalnie ta maść w przypadku tej choroby, przynajmniej w niektórych rodzajach, wykazuje pozytywny efekt większy niż efekt placebo. W jednym z badań przeprowadzonym na ponad 200 pacjentach, w przypadku stosowania maści z kory brzozy, z ekstraktu z kory brzozy, aż w przypadku ponad 40% rana zamknęła się po 45 dniach, natomiast w przypadku grupy kontrolnej, czyli w przypadku grupy placebo, było to tylko 29%. Zatem środek przewyższa efekt placebo, co wskazuje na to, że jest skuteczny. Właściwości te przypisuje się w głównej mierze betulinie oraz kwasu betulinowemu, który w korze znajduje się w pokaźnych ilościach. Niektóre dane wskazują nawet na 30-40%, podczas gdy inne wskazują na nieco mniejsze wartości, co nam już pokazuje, że zawartość tej betuliny może zależeć od wielu różnych czynników, między innymi od konkretnego gatunku brzozy, ale także również od miejsca jej występowania. Co bardzo ciekawe, pniarek, który wyrasta na brzozie, bardzo często ludowo był wykorzystywany do okładania ran. No i pierwotnie uważano, że może mieć to związek z obecnością betuliny. Jak się jednak okazuje, w korze brzozy tej betuliny jest bardzo dużo, rzędu kilkudziesięciu procent, natomiast w pniarku jest jej bardzo mało. Wątpliwym jest zatem, żeby kluczową rolę w przyspieszaniu gojenia się ran odgrywała betulina. Pniarek brzozowy niestety, ale wciąż nie jest dostatecznie przebadany, żeby mówić Wam o pewnikach, ale między innymi wskazuje się na piptaminę, na obecność piptaminy, związku, który ma właściwości przeciwbakteryjne. Czasami nazywana piptamina jest po prostu takim naturalnym antybiotykiem. Co prawda piptamina występuje w pniarku, ale też nie w jakichś olbrzymich ilościach rzędu kilkudziesięciu procent. W pniarku brzozowym znajduje się jednak bardzo dużo polisacharydów o potencjalnym działaniu przeciwnowotworowym. To właśnie dlatego w terapiach antynowotworowych, w podaniach ludowych, co zaznaczam, podaje się mieszanki różnych grzybów, między innymi błyskoporka podkorowego, czyli czagę, wymieszanego z pniarkiem brzozowym. Skuteczność tych grzybów lub tej mieszanki wciąż jest nieznana, ponieważ jak do tej pory operujemy wyłącznie na badaniach na komórkach, na badaniach na zwierzętach, natomiast nie przeprowadzono absolutnie żadnych badań klinicznych na ludziach. Z tego powodu bardzo ciężko jest mówić o jakimś poziomie skuteczności. Ludowych zastosowań tego grzyba jest jednak oczywiście o wiele więcej.
Jak to mówią, remedium na wszystko. Jako że grzyb jest bezpieczny, co oznacza, że nie zawiera w sobie żadnych trucizn, możecie po prostu z nim eksperymentować, co ja też zresztą czynię. Musimy pamiętać o tym, że grzyby są niezależnymi organizmami, to znaczy grzyb, który wyrasta na drzewie, jest poniekąd z tym drzewem zespolony, ale jednak mimo wszystko jest to odrębny organizm. Czasami jest prowadzona dyskusja na temat tego, czy jadalna huba, jaką jest żółciak siarkowy, a który przy okazji wyrośnie na cisie, który jest śmiertelnie trujący, czy pobiera ten grzyb właśnie te toksyny, czy toksyny z cisu są transportowane do tej huby. Okazuje się jednak, że no nie za bardzo. Ale ja bym się jednak nie odważył spożywać żółciaka siarkowego z cisu, ale z troszeczkę innego powodu. Nie dlatego, że ten grzyb pobiera z cisu te trucizny, ale dlatego, że żółciak siarkowy bardzo szybko rośnie, a z drzewa spadają gałązki, spadają igły i często w tym żółciaku, zresztą jak pozyskujecie żółciaki z różnych drzew, to często zostają jakieś tam w środku resztki gałązki albo jakiegoś liścia, igiełki, coś tam może takiego zostać. No i jeżeli spadną tam na przykład igły cisu i spożyjecie tego żółciaka, to sam żółciak może Wam nie zaszkodzić, ale w jego środku może znajdować się kawałek tego cisu. Więc mówimy tutaj o takich zanieczyszczeniach, więc mimo wszystko bym uważał. Nie możemy jednak tak bezkrytycznie przyjmować założenia, że skoro kora brzozy ma dużo betuliny, to i pniarek brzozowy również będzie miał dużo betuliny. Musimy pamiętać o tym, że są to dwa zupełnie odrębne organizmy. Pniarek brzozowy był już wykorzystywany przez człowieka lodu znalezionego w Alpach, który nazywał się Ötzi, ale o tej historii więcej opowiadam w swoim audiobooku Gang Natury. Jeżeli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej o świecie przyrody oraz grzybów, to właśnie odsyłam do tej pozycji, którą znajdziesz na stronie atlasroslin.com. No i pamiętaj o tym, że każdy zakup wspiera moją twórczość. Gdyby nie Wasze wsparcie, naprawdę ciężko byłoby mi przygotowywać merytoryczne materiały, ponieważ zajmuje to bardzo dużo czasu. Jak sami zauważyliście, brzozy, które Wam pokazywałem, były bardzo herlawe. Musicie generalnie wiedzieć, że brzoza brodawkowata nie jest zbyt żywotnym drzewem, ponieważ brzoza rośnie szybko, ale krótko. Generalnie jest to drzewo pionierskie, ale co to oznacza, że coś jest pionierskie? No, jeżeli zostawicie sobie na przykład łąkę, nie będziecie jej kosić, nic z nią nie będziecie robili, to być może właśnie zasiedli ją brzoza, jeżeli oczywiście ubiegnie krwiożerczą nawłoć, o której już Wam opowiadałem, no to w tym momencie może pojawić się brzoza, zacznie pojawiać się las. No, jest to tak zwana sukcesja wtórna. Brzoza musi bardzo szybko taką łąkę atakować, musi bardzo szybko rosnąć, żeby nie pozwolić urosnąć innym roślinom. No ale niestety konsekwencją takiej strategii jest to, że żyje 120 lat, a jej system korzeniowy jest stosunkowo płytki i podatny na wiatrołomy.
W momencie, w którym zaczyna wiać wiatr, te drzewa bardzo często się wywracają, między innymi właśnie przez płytki system korzeniowy. Dodatkowo są bardzo podatne na złą sytuację hydrologiczną. To znaczy, jeżeli mamy niedostatki wody, to brzoza może z tego powodu obrywać bardziej niż inne drzewa, które mają głębszy system korzeniowy. Osłabione drzewo jest zaś podatne na choroby, między innymi właśnie na choroby grzybicze. Przejrzałem statystyki leśne i ciężko mówić o jakimś masowym wymieraniu brzus w Polsce, więc sytuacja nie jest jakaś tragiczna. Natomiast w tym regionie Polski, w którym aktualnie się znajdujemy, faktycznie zauważa się, że to zamieranie brzus jest większe niż w innym regionie. W tym materiale to by było na tyle i życzę Wam udanych zbiorów leśnych hub. No i ocencie, jak Wam się podoba mój nowy strój. Mi się podoba bardzo.